Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem programu Sedno Sprawy jest dzisiaj Krzysztof Bosak, kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej, Konfederacja, Ruch Narodowy. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie pośle, przekierowanie kampanii przez obecnego prezydenta, jego sztab przez Prawo i Sprawiedliwość na tematy światopoglądowe, obyczajowe, powiedzmy, to jest, tak pan to odbiera, próba yy, podebrania pańskiego elektoratu, walki o, głosów, o głosy pańskich wyborców już nie tylko w kontekście dwudziestego ósmego czerwca, ale i dwunastego lipca?
Ja myślę, że nasi wyborcy są wystarczająco świadomi, wyborcy Konfederacji czy wyborcy moi w wyborach prezydenckich, żeby jednak rozróżniać polityków, którzy posługują się instrumentalnie pewnymi hasłami, a którzy naprawdę w nie wierzą. Jeżeli chodzi o temat walki o obronę wartości konserwatywnych, o ich umocnienie w Polsce, po to, żebyśmy nie poszli drogą dominacji, całkowitej dominacji kulturowej lewicy, jak to się stało na Zachodzie, no to myślę, że tutaj kadencja prezydenta Andrzeja Dudy to jest pięć lat bezczynności i puszczania oka do lewicy, a w tej chwili na finiszu kampanii wyborczej składanie jakichś prowokacyjnych deklaracji naprawdę nic specjalnie nie zmieni.
A to puszczanie oka do lewicy, jeżeli chodzi o jakieś konkretne ustawowe chociażby działania Prawa i Sprawiedliwości, to co?
No dam dwa, dam dwa przykłady, dam dwa przykłady. Jedno to konstrukcja Komitetu Stulecia Obchodów Niepodległości w Polsce. Reguły, które wyszły spe-, ze specjalnej specustawy napisanej przez Kancelarię Prezydenta, były takie, żeby do Komitetu Stulecia Obchodów Niepodległości weszły dwie organizacje, które blokowały Marsz Niepodległości. Jeden ze związków zawodowych lewicowych i Partia Razem. Natomiast nie weszły, natomiast nie weszły do tego takie organizacje jak Stowarzyszenie Marsz Niepodległości.
No ale wybacz pan, to niuanse jednak, prawda? No to, to, to nie jest coś, co ma wpływ na, na naszą rzeczywistość jakąś szczególną.
To nie były symbole, tam były dzielone duże pieniądze na obchody Stulecia Niepodległości. To jeden przykład, a drugi to wywiad z lutego dla tygodnika Wprost, gdzie prezydent Andrzej Duda sygnalizował, że jakąś formę rejestrowanych związków partnerskich, jeśli z, ze środowiska L G B T do niego przyniosą dobry projekt ustawy, to on będzie rozważał, czy to podpisać. No tak nie mówi konserwatywny polityk i moim zdaniem, jeżeli ktoś nie wie i co kilka miesięcy zmienia wersję, no to nie nadaje się po prostu na prawdziwego lidera.
A tak mówi konserwatywny polityk, jak mówił poseł Przemysław Czarnek z Prawa i Sprawiedliwości w telewizji publicznej.
Ja uważam, że ta wypowiedź to więcej szkody niż pożytku z tego będzie, dlatego też ubolewam nad tym, że te słowa padły. Zresztą sam poseł Czarnek widziałem, że składał dementi, że został źle, źle zrozumiany. Nie wnikam w to, natomiast myślę, że politycy...
Ale ubolewa pan dlaczego, że te słowa padły? Pana zdaniem są, nie wiem, głupie, niemądre po prostu, czy ubolewa pan dlatego, że yy, same konsekwencje ich są negatywne?
Proszę... One są, moim zdaniem, jeżeli je odczytać tak, jak one zostały podane przez media, bo nie chcę też nikomu zrobić krzywdy, nawet konkurentom politycznym, taką mam naturę, że jeżeli jest u mnie przekonanie, że czyjeś słowa zostały wyolbrzymione czy nadużyte, to nie chcę się do tego tak bardzo odnosić. Natomiast tam się pojawiły dwa wątki. Po pierwsze, idea równości czy nierówności. No i jest tak, że wszyscy mamy równe prawa obywatelskie. I moim zdaniem odrzucić żądania środowisk L G B T należy właśnie mówiąc, że my nie chcemy dać wam żadnych specjalnych przywilejów, ale równe prawa obywatelskie to wy macie, tak jak wszyscy Polacy, niezależnie od swoich upodobań seksualnych, i nikt jak się idzie do urzędu i załatwia różne rzeczy, nie pyta, a z kim ty śpisz w łóżku, prawda, kto ci się tam podoba. To w ogóle urzędnika nie ma prawa obchodzić i nie tak się pisze ustawy. Oczywiście to, że lobby L G B T chce, żeby ich jakby upodobania były rozpoznane tak jak zwykła rodzina, jest absurdem. Rodzina to mężczyzna, kobieta, to definiuje konstytucja. Natomiast poza tym mamy po prostu równe prawa. Druga sprawa to te kwestie godności i w ogóle traktowania jako ludzi. No wszyscy, to, to jest spojrzenie chrześcijańskie, wszyscy mamy tą samą godność jako dzieci Boże. Czy ktoś błądzi, czy ktoś grzeszy. Jesteśmy ludźmi, należy się szacunek. Natomiast szacunek nie polega na akceptacji wszystkich dążeń. I tak trzeba o tym mówić.
No, ale jak rozumiem, tam u posła Czarnka nie było ani szacunku, ani yy, godności.
A poseł... I jeszcze tam się pojawiła kwestia praw człowieka, że, że, że to bzdury, że to głupoty. Wiadomo, że w świecie doktryn politycznych prawnych, poseł Czarnek doskonale o tym wie, bo jest doktorem habilitowanym prawa, uczył studentów, jest wielki spór co do treści praw człowieka. I środowisko konserwatywne chrześcijańskie wywodzi prawa człowieka z dekalogu i z godności dzieci bożych, natomiast lewica z rewolucji francuskiej i tej tradycji, no, w uproszczeniu powiedzmy, masońskiej. No i tutaj jest spór, prawda? Feministki uważają, że prawem człowieka jest zabicie dziecka nienarodzonego, bo kobieta ma wybór. Chrześcijanie będą uważać, czy ludzie stojący na gruncie prawa naturalnego, że prawo do życia także przed narodzeniem jest prawem człowieka. Mamy spór w doktrynie praw człowieka, natomiast mówienie takie uproszczone jak poseł Czarnek to prowokacja.
Panie pośle, to zmieńmy temat. Jak patrzy pan teraz z perspektywy trzech miesięcy na epidemię, pandemię, na to, co robił rząd w tym czasie no, kryzysowym, jak już się po paru tygodniach okazało, to jak pan te działania ocenia? Bo politycy Prawa i Sprawiedliwości mówią, że uchronili Polskę przed epidemią.
Przede wszystkim to ja myślę, że badacze naukowi będą się spierać jeszcze wiele lat.
Ale już trochę minęło, możemy ocenić, tak?
Które czyni... No trochę mało. Trochę mało wiemy, trochę mało mamy danych zweryfikowanych. Myślę, że naukowcy będą się spierać przez wiele lat, co tutaj się tak naprawdę dzieje. Natomiast to, co się rzuca w oczy, to skrajna niekonsekwencja rządu. To znaczy bardzo ostre obostrzenia zastosowane na samym początku. W tej chwili sprzeczne wypowiedzi ministra, raz, że nosić maseczkę, raz, że nie nosić, raz, że zamykać, raz, że otwierać. I myślę, że w tej chwili w społeczeństwie nastąpiło duże rozprzężenie. Sam w tym rozprzężeniu uczestniczę, bo podróżuję, uczestniczę w spotkaniach wyborczych. Nie da się prowadzić kampanii.
Rozmawiamy w studiu, jeszcze niedawno wszystkie rozmowy były zdalnie prowadzone.
Nie da się prowadzić kampanii wyborczej bez spotkania, bez podania ręki. Po prostu nie jesteśmy cyborgami, jesteśmy politykami, musimy też okazywać emocje i nasi wyborcy mają emocje.
Ale tak, panie pośle, tak upraszczając mocno, rząd uchronił nas przed dramatem, jaki obserwowaliśmy w zachodniej Europie.
To jest, panie, panie redaktorze, odpowiem, odpowiem bardzo uczciwie.
Czy rząd doprowadził do kryzysu, tak naprawdę mogąc delikatnie i dużo to wszystko robić?
Odpowiem bardzo uczciwie. To jest pytanie nie do mnie, tylko do profesorów epidemiologii. Ja nie zajmowałem się nigdy chorobami zakaźnymi, wirusami, koronawirusami. Wiemy, że to nie pierwszy koronawirus. Pytanie mnie o to jest trochę bez sensu. To, co ja mogę powiedzieć, to że byłem na...
Ale to politycy ostatecznie podejmują decyzję, prawda? Więc no, o decyzję polityków pyta polityka.
Tak, i chciałbym, żeby po... i chciałbym, żeby politycy podejmowali decyzje oparte na wiedzy. Chciałbym wierzyć w to, że rząd miał najlepsze raporty z M S Z-u, z polskiego wywiadu. Natomiast moją wiarę podmywa fakt, że na przykład okazało się, że ministrowi Szumowskiemu doradzali koledzy, którzy nawet nie mają żadnych umów na doradztwo w kancelarii premiera czy w Ministerstwie Zdrowia. Podmywa moją wiarę fakt, że Ministerstwo Zdrowia dało się nabrać handlarzowi bronią na sprzedaż tysięcy respiratorów, których nie ma. Po tym, jak premier Morawiecki, minister Szumowski na zamkniętych naradach nam jako politykom opozycji mówili, że respiratorów w Polsce nie brakuje, sytuacja jest pod kontrolą. Jest wiele takich smutnych sygnałów pokazujących, że polityka rządu jest chaotyczna i obawiam się, że zamykanie gospodarki, otwieranie gospodarki było oparte bardziej na sondażach, to znaczy media bardzo mocno nastraszyły społeczeństwo. Rząd zobaczył, że wyszło w sondażach, że się boją ludzie, więc zamykał gospodarkę, a jak zobaczył, że ludzie już są zniecierpliwieni, to zaczął otwierać. To nie jest polityka oparta na wiedzy.
To panie...
Natomiast jeżeli chodzi o wiedzę, którą faktycznie dysponował rząd, badania międzynarodowe, raporty wywiadowcze, depesze z naszych ambasad, z innych państw, co się dzieje. My jako politycy opozycji w ogóle nie mamy do tego dostępu. Dopiero kiedy bym wygrał wybory prezydenckie, na moje biurko trafiałyby te wszystkie materiały, na podstawie których premier Morawiecki podejmował decyzje.
To o prezydenturze, spodziewając się, no myśląc, jaka mogłaby być pańska prezydentura, myślę, że dobrze by było spojrzeć na to, co za nami, które z kluczowych, z najbardziej istotnych ustaw, zmian, propozycji Prawa i Sprawiedliwości wetowałby pan jako prezydent, gdyby już pan tym prezydentem był? Bo to myślę, że warto właśnie się odwrócić, żeby mieć perspektywę jakąś, bo też, jeżeli zostałby pan prezydentem, to też z Prawem i Sprawiedliwością by pan tę władzę musiał dzielić.
Mhm.
Pierwsza deklaracja, jaką złożyłem, to, że wetowałbym wszystkie podwyżki podatków i zmiany na niekorzyść polskiego społeczeństwa. Niestety mamy w polskiej klasie politycznej.
Ale chodzi mi o te pięć lat, panie pośle, bo pan powiedział, co Prawu i Sprawiedliwości nie udałoby się zrobić, gdyby prezydentem był Andrzej Krzysztof Bosak.
Prezydent Andrzej Duda podpisał ponad trzydzieści ustaw podwyższających podatki, wprowadzających nowe daniny. Ja bym to wetował, ponieważ uważam, że poziom wydrenowania podatkowego, tego ucisku fiskalnego jest już tak wysoki, że trzeba to powstrzymać. To pierwsza sprawa. Druga sprawa. Z pewnością nie podpisałbym żadnych propozycji międzynarodowych, traktatów, nowych umów, które by uszczuplały kompetencje naszego państwa na rzecz jakichkolwiek organizacji międzynarodowych. Kilka lat temu mieliśmy temat T T I P. Mamy konwencję stambulską. Pierwszy raz w tym roku polski rząd musiał spowiadać się przed międzynarodowymi organizacjami z realizacji.
Ale to za rządów Platformy podpisał.
No tak, ale rząd PiSu obiecywał, że wypowie. Prezydent Andrzej Duda miał naciskać na to, żeby to wypowiedzieć. Nic się nie stało. Następna sprawa to nowe traktaty unijne. Danie Unii możliwości zadłużania się i tworzenia długu przekształca Unię w kierunku superpaństwa. To trzeba zawetować. Tak samo jak Brytyjczycy dziesięć lat temu zawetowali tak zwany pakt fiskalny w ramach Unii Europejskiej. Więc to są rzeczy oczywiste. Oczywiście też wszelkiego rodzaju projekty kulturowej lewicy. W PiSie są ludzie, którzy mają przekonania kulturowej lewicy, którzy są gotowi wszystkiego zakazywać, narzucać styl życia, narzucać obyczaje. To trzeba też wetować.
To teraz
Pomijając od rzeczy kuriozalnych i śmiesznych, takich jak zakazywanie drożdżówek w szkołach, kończąc na poważnych, takich jak kryminalizacja tradycji łowieckiej, której dokonał PiS.
o Konfederacji. To o Konfederację teraz tylko pytanie, bo do tej pory nie miała jednego lidera, jednej twarzy po tej kampanii, po tych wyborach. Krzysztof Bosak będzie takim liderem właśnie zdecydowanym Konfederacji i twarzą tej formacji.
Zachowamy, za, uśmiecham się od razu, bo wprowadza mnie pan redaktor na, że tak powiem, grząskie, grząski grunt z tym pytaniem. Oczywiście formuła przywództwa Konfederacji jest kolegialna. Konfederacja ma konfederacyjny charakter, czyli mamy nurt wolnościowy, narodowy, konserwatywny i chcemy tą formułę utrzymać, bo ona pozwala nam tworzyć dużą, nowoczesną formację wielonurtową polskiej konserwatywnej prawicy i poszerzać się na jak największy zakres polskiego społeczeństwa, które obdarza nas nadzieją i zaufaniem.
I tu stawiamy kropkę. Tu stawiamy kropkę. Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji właśnie na prezydenta Rzeczypospolitej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję Państwu za uwagę. Dobrego dnia życzę. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
A już za chwilę Kamila Biedrzycka, jej super raport, na który serdecznie Państwa zapraszam.